Siemaneczko, śmietnikowy z tej strony. Lecimy dalej z hasiokami. Święta mijają. Już po prostu cisza, głucho, pusto. A my lecimy dalej. Świat kręci się dalej. I taka wystawka tutaj z mebelków. Może nawet mebelki wam się spodobają. Patrzcie, jakie fajne. Fajne mebelki wyrzucili. Tu nic nie ma, patrzcie, może coś jeszcze brakuje. To na pewno tam też może być. Bo tutaj taka wystawka, nie patrzyłem co, ale są jakieś sprzęty. Nie wiem, co to jest. Co oni tutaj dali? Zobaczcie. Laptop? Nie, jakiś DVD player. Press. Open. No, w sumie otwierać otwiera. Tylko czy kabelek do tego jest jakiś? No takie coś wyrzucili. Myślałem, że laptop. Co to jest? O, projektor jakiś, ty. Ale jadka. To projektory wyrzucają. Jaki to projektor jest? DLP. Pixel Conversion Technology. Kurczę, do czego to jest? Co to w ogóle jest? Wideo? Widzieliście jakieś takie urządzenia? Czekaj, czekaj. Czy tam nic nie ma? Widzicie jakieś takie... Tu w sumie można zmieniać ten... A, cały To w sumie jest w świetnym stanie. Są obiektyw w ogóle, także nawet tak nie działa to jest. Mi się wydaje. A, tu otwierasz to. A, i coś takiego. To jest obudowa, tu czyściutkie. Właśnie fajnie. LG. XGA. DLP projektor. No nie wiem, fajne, fajne nawet. Kurczę, elektronikę wyrzucili. Dziś elektronika, co tu dalej? Takie coś to jest na ołówki, kredki. Całe wyposażenie zrobimy zaraz. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest ciekawego jeszcze. Co dalej tu wyrzucili? Zobaczmy, może patrzcie, tu poducha nawet jest. Poduchę wyrzucili. I to jeszcze, wór cały zabawek. Patrzajcie. Ale tutaj widzę po tym lwim oku, że to mogą być nawet dobre zabawki, nie? Zobaczcie. Czy się mylimy? Sprawdzimy? To weźmiemy. Fajny lewek, ty. Ale fajny misiek. Fajny. On tak ma naprawdę, on nie jest brudny, on normalnie jest taki misiowaty, ale fajna zabawka. Ale wyrzucają zabawki piękne. Kurde, jakie firmy? Jakieś lepsze chyba, nie? Tak. Lepsze, patrzcie. Bear Factory. Fabryka misiów, ty. Ale dziadka. Mamy misia z fabryki misiów. Dobra, niech tu sobie siedzi. Posiedź trochę, misiek. Tylko się nie ubróć. Ty fajne zabawki wrzucili, jak nowe. Ty patrzcie tego.
To też jak nowe. Co oni tu jeszcze wyrzucili? O, mamy krem. Kremik nowiutki. Fajny do kolekcji. Całą połowę wyposażymy zaraz. Jeszcze trochę w tym hasioku. Tu widzę lekkie obtarcie, ale to nic w sumie, to jest łabędź. Możemy zostawić komuś innemu, no nie, co wybierze. Co dalej jest? Bo konik. Nawet fajny stan tego konika. A nie, tu jest trochę, ma głowę brudną. Dobra, konika też zostawimy, żeby nie zmógł. Gdzie pilnował hasioka, ty wiecie gdzie? Tu będzie gdzieś pilnował. Tu. Żeby też się nie pobrudził, kurka wodna. Jak go tutaj położyć? Tu go wsadzimy, ktoś po niego przyjdzie na pewno, nie? O. Na pewno ktoś się nim zainteresuje. Mam nadzieję, że nie połamie się za bardzo. Dobra, co oni dalej tu wyrzucili? Fajny. Fajny, fajny. Nie wiem, jak to nazwać, ale weźmiemy. Ty, ale nie, sorry. Oko ma sklejone czymś. Dobra, to nie, to stawimy dla innych może. Ej, fajne serduszko. Kocham cię. Kocham. Kocham cię, kocham was. Jesteśmy jedną wielką rodziną. Tarara, co oni jeszcze tu wyrzucili? Ratujemy zabawki, oddamy je dzieciakom. A takie to... A potem tutaj... A niektóre zostawimy na wystawce, to sobie też wezmą. Fajny pingwin. Kindera, ty! O, kolekcjonerski. Takiego jeszcze nie widziałem, Kindera pingwina. Fajny pingwin Kindera. Gdzie takie można było dostać? Kupić to się kupowało, czy co? Ale wyrzucałem pingwiny Kindera. Jeszcze jeden Kindera. Nie, drugie lowe. Na bryloczku. Takie lowe. Podusia taka fajna. Druga będzie, bo są dwie, to już będzie druga. Te rzeczy możemy ratować. Ale tu piesiek. Hau. O, patrz jaki kundelek waleczny. Fajny. Fajny kundelek. Importer, kto to zrobił? Poznań. Fajne, ale zostawmy coś też innym. Tutaj zobaczmy, co tutaj wyrzucili. Patrzcie, co oni tu jeszcze wyrzucili. Zobaczmy, czekajcie. Zobaczmy. Co to jest? Świeczki, kwiatki. Dobra, jakieś świeczki, kwiatki. Jakiś pod MK Cafe Premium. Skrzynka pusta. Co to jeszcze jest? Święcim.
Lekcja angielskiego. Gramatyka, ćwiczenia, to weźmiemy. No co tu jest? Co tam jeszcze jest? Aparat taki. Lumix. To z tyłu patrzcie. Dziabnięty. Nie wiem, czy go wezmę. Co to jest? Co tu wyrzucić? Jakieś zabawki, takie zabawy, nie wiem. To weźmiemy, bo to fajna, to może być kreatywna zabawka. Tu mamy co? O, jakąś gierkę taką. Fajnie, jestem tak. A tu jeszcze patrzcie, co jest. Tu wyrzucili termosik metalowy. Bo metalowy to tak. I czyściutki nawet. Też weźmiemy. Takie rzeczy wyrzucają na polskie hasioki. Co tutaj? Tego puszkę nie wiem. NK bierzemy, ale edycja limitowana. To możemy wziąć, bo to mogło już tych puszek może nie być. Co to jeszcze jest? Jakiś taki piesek, guma? Nie wiem, co to jest. Gumowy piesek. Co to? Magnesy, fajne. Poland Rock, polski rok. Fajne magnesy z polskiego roku takie wyrzucili. A drugi też Poland Rock. Fajne. Fajne magnesy. A tutaj mamy kijek. Ciekawy, czy dobry, jak myślicie? No wygląda na dobry. Rozkłada się, składa. Kijek do selfie. Fajne, składa się chyba i rozkłada. Chyba jest dobry, wiecie? Firma? Nie wiem. Nie wiem, nie jest tutaj nigdzie napisane, ale wyrzucają takie dziwactwa, jak też na przykład, o, kubek Ambition. Ambition. Ambition dobre kubki, prawda? Fajne nawet takie. Takie kubeczki, o, trochę brudny, wytrzemy. Trzeba... No nie, no nie będę skrobał, no nie, ale... Dobra. Tak, do przeczyszczenia. Dobra. Weźmiemy kubeczek. A co to jest za urządzenie w ogóle? Co to za ustrojstwo tutaj wyrzucili? Co oni wyrzucili za ustrojstwo? Co to jest, cholerko? Soniak. Ale co to, włączasz to? To trzeba jakieś okablowanie, ty, pa. Pa, projektor Soniak następny. Tak? Tak, dwa projektory. Projektory wyrzucili Soniaka i tego. I tego drugiego, ale ten to jest, kurczę, jakiś... Pa.
Sony PlayStation SOGA VPL CS 7. Znacie takie projektory? Takie projektory wyrzucają menu normalnie. Ja chcę to odpalić, ja chcę to odpalić normalnie. Jak to odpalić? Bym już sobie pograł w to. A mamy ten kabel, można by było odpalić projektor, patrzcie. To by było jakby działo, nie? Sprawdzimy ten kabel, czy zadziała? I na co to jest projektor? Co tu się włącza? Czekajcie, gdzie tu wkładasz kartridże? To chyba podnosisz do góry, tak? Bo nie wiem. Ale nic nie kolebie, więc pewnie możliwe, że jest cały. Fajny projektor Soniaka. No dobra, coś jeszcze tutaj będzie? No zobaczmy. Patrzcie, jaka wystawka. Co oni tu wyrzucają, te hasioki. A tu patrzyliśmy, lecimy dalej po prostu. Zabieramy ten sprzęcik. Zabieramy ten sprzęcik cały. Patrzcie, jaki projektor Soniaka. Fajny. Potem się to sprawdzi. Dobra, muszę to spakować i lecimy dalej. Nie wiem, czy jeszcze mówiłem, taka książeczka o Oświęcimiu wyskoczyła. Fajne, wszystkie są te główne. Patrzyłem, 85 rocznik. Patrzcie, kiedyś było, jak się chodzili po Oświęcimiu. Takie były. Wiecie, to jest, znaczy fajne, to nie było, to nie mówię, że fajne, tylko takie straszne czasy było, Brzezinka. To były czasy stare. O, cały plan. Cały plan więzienia tego w Auschwitz, tak? Masakra. Czy muzeum? Nie wiem, Kraków, Oświęcim, tak, to jest w Oświęcimiu. Brzezinka, fajne, blok 10. Dokonywano zbrodniczych eksperymentów w tym bloku. Fajne, fajne. Fajna książka, weźmiemy taki bryloczek jeszcze. Na dnie reklamówki był. Bryloczek wyrzucili po Sylwestrze jeszcze. Fajny stan. Taki gadżecik. Też weźmiemy. No i pakuję tu dalej jeszcze te zabawki. Te DVD. I lecimy dalej. Wchodzicie ze mną na następną miejscówkę. A tutaj patrzcie, co po Sylwestrze, oprócz tych petard całych, mamy też takie rzeczy. Zobaczcie. Globusidło wyrzucili. Fajny nawet taki globusik.
Ziemia. Świetny stan. Kręci się. Fajny. Tu zobaczymy, co oni wyrzucili. Tu odłożę. Jakieś miski jeszcze. Tam takie cuda, sami zobaczcie. Czy coś może widzicie z PRL-u? Tam jakaś puszka jakby była, nie? Kurka blada. Myślicie, że nurkować tam? A co nam szkodzi? Jeden mały nurek. Fajna ta puszka z tymi kotami. Ale trudno. Zobaczmy, co tutaj jest dalej, bo tutaj, patrzcie, same puszki. A ta? Taka ładna. Zobaczcie. Fajna pucha. Ładna. Odres. No i kamera się zaczęła powoli wyłączać. Nie wiem, tu takie coś też jest. Z takim czymś, żeby to po prostu trzymać. No i resztę wam pokażę na bazie, bo kamera się zaczęła rozładowywać i tyle. Lecimy, bierzemy to też. Szogun dzisiaj zrobi podsumowanie. Tak, Szogunek zrobi podsumowanie? Zrobi, no malutki koczusiek, malutki, popatrz. Popatrz, przywitaj tu się z ludziskami, malutki szogunek, no. Tak, na podsumowaniu, na bazie, ponieważ kamera wysiadła, no tak to jest, te święta, te Wigilię. No, i ogólnie kamera ma tylko godzinę czasu trwania, także wysiadła. No ale zrobimy podsumowanko sobie tu na bazie. To widzieliście przez chwilę. Ja nie wiem, do czego takie coś może służyć. Do czego to może służyć? To chyba coś mi się zdaje, że coś jest wyrzucili od dziecka, tak? Nie! To może być przykrywka na tort, słuchajcie. Żeby po prostu na tort żadne takie ten, też to może tak być, na tortownicę. Fajne. Jakby było na tortownicę, to całkowicie przydatna rzecz. Także wyskoczyła taka pokrywka na tortownicę. Tu będziemy odkładać, bo jeszcze zgarnąłem jakieś reklamówki po drodze. To też wam pokażę, co to jest. Ten globus widzieliście, ale nie widzieliście, jak się może kręcić. Patrzcie, jak fajnie. Losujemy. Gdzie lecimy? Lecimy do... Hop. Gdzie? Aaaa! Słuchajcie, patrzcie. Wyspy Kanaryjskie. Szogun, ty, na Kanary normalnie lecimy. <laughs> Wylosowaliśmy Wyspy Kanaryjskie. Dobra, co dalej tu powyskakiwało jeszcze w tej torbie, którą widzieliście ostatnio. Jak jeszcze kamera się nie rozładowała, to ta torebka, taka fajna skrzynka, nie wiem do czego służy. Do czego ona może służyć?
Z szybką na górę. No chyba to jest ten, no skrzynka taka na... Może być na biżuterię, szkoda, że pusta, nie? Chociaż ja nie życzę nikomu żadnych kłótni, żadnych rozstań, prawda? I żadnych takich sytuacji, żeby te rzeczy lądowały na śmietniku, a kanał jest po prostu po to, żeby to uratować. Głównie historię Polski, tylko że też niezależne od tego jest to, że inne rzeczy wyrzucałem, dużo innych rzeczy, na przykład takie coś, takie kotki, co to jest, co oni wyrzucili? Co to w ogóle jest? To otwierasz, ma tam jakiś pojemnik, ale co mam? Kotki sobie, nie wiem, z jogurtu zrobić? Czy może, nie wiem. Czy lodowe kotki, ty? To może być pojemnik, że wody lejesz, tak? A potem wyrzucasz takie lodowe kotki masz. Ty, lodowe kotki do drinka. Ja bym to obstawiał, nie wiem dokładnie, ale ja bym obstawiał, że to są na takie lodowe koty, na lód. Jak myślicie? Ja myślę, że to wyrzucili na lód. Takie coś wyrzucili. Co tu dalej? Coś tam działa. Dobra. Też weźmiemy, co tam dalej wyrzucili. No już sowa lepsza. No już ta sowa lepsza. Fajna sowka. Fajne ubarwienie. Zabawka to sowa na pewno przejdzie do kolekcji, znaczy do kolekcji. Zabawki to ja rozdaję. Tak powiedziałem, tak napisałem tam wcześniej. Kto długo już subskrybuje, daje się poznać z dobrej strony, to miałem na giełdzie takie sytuacje, mam, że wpadłem na taką właśnie, na taki pomysł, żeby te zabawki, żeby te rzeczy też rozdawać, prawda? Na giełdzie podchodzą do mnie ludzie, no i ktoś zapytał o cenę, mówię cenę, a ktoś dopiero mówi, a ja pana obserwuję na kanale. Ja mówię, tak? Bo się ktoś pytał o taką jakąś zabawkę czy coś. To bierz i gratis, no nie? Tam pani jakąś piątkę rzuciła, pan na szczęście 5 zł, bo to wiadomo, na szczęście jakiś symbol zawsze, jak nawet zwierzę, czy coś, kota, czy psa pobieracie, to jakieś 50 groszy takie, czy coś, nie wiem jak to się, jaka to zasada jest, ale zawsze taka jakaś zasada mają, to dobrze, no to prawda. No dlatego postanowiłem, żeby dla tych wszystkich ludzi, którzy kanał subskrybują, którym się podoba, rozumieją bardzo, to też na tych giełdach dawać prezenty, prawda? Rozdawać to właśnie, rozdaję to na giełdach. Pytać, co z tym robię, rozdaję to na giełdach też, ale wiadomo, trzeba poznać potrzebującego też. To nie jest tak, że Dużo jest oszustów, naprawdę. Patrzcie, co tu oni jeszcze wyrzucili? Działa? A, sylwestrowa zabawka. Ty, na Sylwestra jeszcze, patrzcie, jakie fajne. Disco banjo sylwestrowe. Wyłączam światło. Patrzcie, fajne disco banjo. Trzeba więcej świateł wyłączyć. Jak teraz? Taką dyskotekę robi, fajne rzeczy wyrzucili. Co oni wyrzucają na te hasioki? Dyskoteka przenośna. Patrzcie. No i tańcujecie i macie disco banjo. Fajne. Włączmy oświetlenie. To też może być, to też weźmiemy. To też fajna rzecz. Jak najbardziej. Fajna dyskoteka. Co jeszcze tu wyrzucić? Co to jest? Co to jest? O! Ale podarty, szkoda. Bo naprawdę fajny. Tego nie weźmiemy. Tego nie. Tu już wszystko? Skary są. Gdzie jeszcze skary były? No jeszcze jedne skary. I ja wam powiem, że te skary sobie wezmę. Na pewno te. Weźmiemy te skary? Fajne wyrzucili, nie? Patrzcie, nowiutkie skarki. Nowiutkie skary wyrzucili. Mankiet bezuciskowy się... Co to? To skary. A może naklejka się przekleiła po prostu. Ale nowe właśnie skary, bo skar brakuje. Także skary weźmiemy, te skary, nie wiem, bierzemy te skary? Te ciepłe wyglądają skarpetki, pokażcie je. Fajne, ty, takie cieplućkie. Fajne skarpetki. Weźmiemy. Po co się mamy zmarnować? Te nie wiem, te białe już. Te białe nie wiem, może jeszcze te białe. Te białe też wezmę skarpetki. Chociaż, co tu pisze? Medical. A wezmę medical, no dobra, medical. Te też. Te nie. Ja wrzuciłem tutaj. To leci na hasiok, tu będzie leciały. Tam lecą rzeczy na hasiok, kamizelka. No i tutaj mamy, tam są śmieci. Co jeszcze wam miałem pokazać? Aha, taka reklamówka potem wpadła, wiecie. Ojej. Te książki zrobimy najwyżej w następnym odcinku. Ale wpadła taka reklamówka i patrzcie, pamiętacie? Ostatnio było takie mniejsze, co ja mówiłem, że wzięli i no, Odnowili. Patrzcie, wystarczy taką gumą zalać i się odnawia ładnie. A tutaj wpadł taki liść do tego kompletu. Także w jakimś odcinku jest to, a teraz dzisiaj poprawiałem po miejscówce i jeszcze wyrzucili takiego fajnego liścia. No jakieś wielkie owoce, tutaj wielka partia. Tutaj mogą być banany nawet, powiem wam. To może być bananiarka. No dobra, to bananiarka. I tak sobie myślę, tak sobie pomyślałem, wiecie, wyskoczył w opakowaniu taki mikser, nie? Alaska, ale czysty, patrzę, nowy, taki fajny, taki, no nie? Na stare wejścia mówię, a dobra. A tak sobie zaryzykuję, wezmę, bo jak dobry będzie, to zawsze ludzie coś potrzebują miksować, no nie? No i co? No i sobie go. No i patrzcie, tryby. Jeden. Dobry mikser. Dobry mikser. I dobra, takie znaleziska. Taka reszta znalezisk. A to zrobimy, myślałem, tą paczkę też bez kamery wziąłem, jak nie było kamery, ale to zrobimy sobie kiedy indziej. Pozdrowienia wszystkim, trzymajcie się ciepło i lecimy na poszukiwania znalezisk.